I witam wszystkich ponownie w koszmarze tutaj. Shoehart. I kontynuujemy koszmar pod tytułem Amnezja. Goni nas stado pusiów. Tak zwana wylęgarnia. Tak, pusiów jest tu mnóstwo na potęgę. Notatkę nie. Jak bierzemy jakiś przedmiot, który się świeci, to zaraz wyskoczy potwór. Oliwa. Jest tutaj coś? No, no. Utknąłem mu skrzynkę. To jest jakiś kwas. Londanu. A co gdybyśmy to wrzucili do tego kwasu? Nic. No tak, ale kto nienormalny trzyma kwas w kuchni? Przecież każdy ma kwas. Ja mam kwas w kuchni, wy macie na pewno kwas w kuchni, każdy normalny człowiek ma w kuchni kwas, więc nie rozumiem, dlaczego was to dziwi.
2nd of August, 1839. I have arrived at the village of Altstadt. It's a haven in the midst of a vast forest and the last stop before my final destination, Castle Brennenburg. It's late in the evening, and the outrider, who has been with the coach since Bremen, advised me to wait until morning before I venture further. I've arranged for a bed at Der Müller, the village's only inn, and am now waiting for the sun to rise. I try to sleep, but as I close my eyes, I see the men who fell victim in London. My fear and shame forces me to witness the same scenes over and over. They are dead because of me.
Okej. A nie możesz wylać oliwę i napełnić tym kwasem. Ale cóż, to jest gra ludziska, tutaj trzeba komplikować sobie życie. A jakby sobie człowiek nie komplikował życia, to by się tą grę przechodziło szybciej. Na przykład... Jezu! Zamknij drzwi! Fuck! Ja pierdzielę! O kurde! Znajdzie mnie? O kurde! O kurde! Aż mnie zabolało. <laughs> O kurde.
Rozwalił drzwi i poszedł? Jest gorszą świnią niż te świnie tutaj. <gasps> Świnia! O. Nie, daj mi ją. Chcę ją spalić w kwasie. Chodź tutaj. O kurde. <laughs> O kurde, widzieliście kiedyś coś takiego? A to też się spali, czy? Ja nie mogę. Ale jaja. Okej, ten potwór zniknął, tak? Na tym polega ta gra? Że potwór znika, jak się go nie chce? Okej, 4 minuty dopiero. Tam coś było? Ktoś rąbie drewno.
Who are you to question me?
Is he safe? Well, it's for his own good.
Jezu.
3rd of August, 1839.
No, w końcu jakaś przyjemna muzyczka.
I feel like I have fled the world and all its worries. Brennenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching well above even the highest pine trees. Following the winding road leading to the gates gives the impression of discovering something forgotten, as if journeying with Marco Polo to the hidden Xanadu. Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man. He seems well versed in worldly matters and is not at all as eccentric as I assumed. My room is exquisite, and I'm confident that no hotel for miles could even hope to match it.
As the sun sets on Brennenburg, its fairy tale varnish turns to an eerie gloom. Alexander's strange servants are never far away. They are a quiet lot, and their behavior could only be described as skulking. Alexander seems pleased by my presence. As he puts it, it seems like I got here just in time.
Okej. Skoro tak twierdzi. On tu idzie.
Soon it will be ready. Let there be enough time.
Jezu! O kurde, on tu idzie. Jezus, jak on się tu dostanie, to ja nie ucieknę.
He escaped?
Jezu, jest!
Where is he now?
O, Jezu, nie! Jezu! O kurde! Nie! O nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! To nie jest prawda! O kurde, nie! Niemożliwe. Serio to zrobił. Idę w drugim kierunku. Albo czekajcie. A skąd on przyszedł? Ja, nie, nie. Ja stąd spitalam. Spadam stąd. No nie. Magazyn. O, dobra. To było przerażające. Brak krzesiwa. Olej. Okej, zawsze trzeba sprawdzać takie miejsca, bo jak widzicie, młotek i dłuto przegapiłem, jak były na widoku. To co dopiero będzie, jak coś się ukryje. Widzę słoik spokojnie. To widziałem, tylko chcę wziąć na końcu. Szkoda, że nie można zabić tego potwora. Chociaż w sumie gdybym był... Już myślałem, że się patrzy. Gdybym był na miejscu to znaczy, gdybym pewnie zobaczył potwora... Gdybym zobaczył potwora, to bym na pewno z nim nie walczył, bo bym się posrał w gacie. Nie byłoby szans, żebym ja z nim walczył. Coś tu jest, skąd on przyszedł? Oliwa. Nie ma szans, żebym ja walczył z tym potworem. Ja bym się posrał w gacie prędzej niż z nim walczył.
Cóż, odwaga u mnie <laughs> nie jest aż tak duża, żeby z kimś takim walczyć. No bez przesady. Bez przesady. Nie wiem, czy ktokolwiek by z nas miał... Kurde. Nie wiem, czy ktokolwiek z nas miałby odwagę, żeby walczyć z tym potworem. Dobra, tylko ja bym nie miał odwagi. Ja przyznaję, że na pewno bym stchórzył. Ten swój... Co jest? On tu idzie? O fuck, on tu idzie, ja! Chowaj się tu. Sprawdzę jeszcze, czy on tu na pewno idzie. Ty. Jezu, on idzie tutaj. Cicho. Cicho. <gasps> Cicho, ludziska. Żeby nas nie usłyszał. Po co ja w ogóle tą Nie ruszaj świnią, bo go to zainteresuje. To jest pewnie jego świnia. Poszedł już sobie? Weź to, bo nie widzę. Tam coś błyszczy, czy mi się wydaje? No to światło, dobra. O Jezu, jeszcze dotknąłem kwas. To co? Jakąś kłódkę, czy te... Spotkaliśmy wiele kłódek po drodze. Muszę sobie przypomnieć, czy tutaj były kłódki? Gdzie jesteśmy, czy nie? Chyba nie bardzo. Nie, na pewno nie. Tam była kłódka. Aha, tu możemy... Nie, nie możemy. Czyli co, wracamy się do kłódki. No, siomi z tym kamieniem. Idziemy do kłódki, tak? No, kurde. Sio. Potrafisz iść w ciemności? Potrafisz. Musisz to zrobić. Dla dobra wszystkich. O, ile tych pusiów tu jest? O, co? Ja tam nie mogę już wejść? Kurde.
Ten Aleksander był powalony. Jak? On jest powalony, konkretnie. Że on zrobił sobie armię pusiów. Bez jaj. Kto o zdrowym umyśle w ogóle chciałby przebywać w towarzystwie takich rzeczy? Byłem tutaj? Fuck, ja się już gubię. O, jest kłódka. O! O fuck, on tu idzie. Że jak zapalę latarnię, to on mnie zobaczy. I rozwali te drzwi. Może się wycofam. O! Dobra. Szyki, <laughs> ale one wychodzą mi automatycznie. Wow. Nieźle. Fajne pomieszczenie. Posłuchajmy.
So you use the drain sewers as a means of transport?
Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure.
But we won't be using it.
Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come, this way instead. We're almost there.
Okej, ale co ja mam tu robić? Co to jest? Coś wycieka. Co to jest?
No i to jest... No nie. Tutaj będzie ten pogięty koleś, co kurczę niewidzialny. Woda jest zbyt głęboka, żeby w niej brodzić. Jeżeli chcesz wejść do kanału, musisz najpierw go osuszyć. Napełnijmy. Okej, czyli hydraulik. Osuszamy. Ale są drzwi, które założę się, że są zamknięte na stówę. No właśnie. Co to jest? Się nasmarować. Aha! Zaraz, zaraz. Aha, no tak. Dobra, mam. Tylko po co jest ta dźwignia? O kurde, oszukałem chyba przeznaczenie. Przecież to by mnie zabiło. Da się jeszcze uzupełnić smarem to? Nie. Co zrobić z tą rurą? Ale jak się dostać na górę? Aha! To się... to tak? Aha! Dobra, już wszystko jasne. Dobra. Idziemy. O, i mamy drzwi. Co to jest? Napraw maszynerię, która... No nie, mam naprawić maszynerię. Ja wiem, jak